A co to jest? Taki ładny budynek?
Tutaj jest dawna wieża wodna, niegdyś tutaj była używana jak najbardziej do celów kolejowych.
Mhm.
No obecnie już jest używana tutaj przez tutejszy Dom Kultury.
Aha. A nie jest to popruska? Bo ma te takie... Tak była popruska, nie?
No tak, tutaj no wiadomo,
Może być, tak po niemieckie, nie?
że to jest ten rejon, gdzie tutaj wiadomo, że przed wojną było wszystko.
Pokręcone. <laughs> Granica się przesuwała, wahała i tak dalej.
Tak, wszystko było niemieckie. Tak, nie no, tutaj cały czas były Niemcy, wiadomo.
Tak. Ale fajne, fajne. Super, super fajnie to wygląda.
Tak. Tam też tak mamy ten taki poniemiecki budynek, gdzie obecnie ten Goleniowski Teatr Drama ma tutaj siedzibę.
Mhm, mhm.
Niegdyś tutaj był taki słynny w Goleniowie klub muzyczny Rampa się nazywał.
O, i co grali? Chyba nie disco polo.
Nie, absolutnie nie.
<laughs>
Niekiedy nawet tacy znani ludzie ze świata muzycznego to przyjeżdżali nawet koncertować.
Mhm, mhm. Czyli takie znane było. O kurde. I to jest teraz zamknięte, czy jak to teraz wygląda?
Znaczy, no mówię, obecnie Goleniowski Teatr Brama ma tutaj siedzibę i tutaj jako przebywa właśnie, tutaj ma swoją siedzibę.
Aha, aha. No wiecie,
Bo też po zamknięciu tego klubu Rampa to wszystko tak w ruinę popadło, to tak było brzydkie, ale
No, o kurde, a teraz ładnie to wygląda.
tak.
No wiecie, no ja też nieraz słucham, ale mogę nieraz czegoś nie zrozumieć, także trochę godzin jazdy jednak było do tego Goleniowa, ale przyznam szczerze, że bardzo warto było, bo dużo ciekawostek, dużo elementów, naprawdę wyjazd Bardzo i naukowy, i trochę wiedzy.
No to i
O proszę! Mamy z jakiegoś, nie? Z jakiegoś tego.
Tak, no tutaj jest rondo imienia właśnie tych.
Polski ten, nie? Jest szachownica nasza.
Tak.
Czy jakieś pamięci żołnierzy. Jakieś zmiga czy z czegoś.
No tam pisze na tym, mamy tutaj rondo drugiego pułku lotnictwa Myśliwskiego Kraków.
O proszę, o proszę.
Tak, tak tutaj nam na znaku pisze.
A no jest faktycznie.
Tak.
Po tych godzinach to ja jestem.
Dobrze, idziemy teraz dalej.
Z przebojami oczywiście Barwałdzie macie to tam na tym, ale no i tutaj przechodzimy. No fajnie. No widzicie, koleją żyjemy w 99%, ale jest też 1% otoczki. I to jest ważne. Czyli nie samą koleją człowiek żyje, ale również całą piękną filozofią życia, poezją, gracją. To jest to. Yeah! Karol dalej oprowadza. Piękny jest ten Goleniów. Tak się mówi, że a może lepsze górskie rejony, a może to. Dla każdego coś wspaniałego się znajdzie w Goleniowie. Także polecamy, przyjeżdżajcie. Wiecie, Karol stoi tu często na dworcu i często jeździ, ale może się uda. O, coś widzimy. No i przechodzimy przez wiadukt. Proszę bardzo. Kolejna nutka historii, bo pewnie też to wszystkiego też nie trzeba wiedzieć. No nie musimy wiedzieć, bo jednak wiedza jest taka, że całe życie się człowiek uczy, ale pewnie też te cegły, jak to się mówi, wiele przeżyły. No i pewnie też jakaś nutka historii w tym płynie. Pogoda też nas nie rozpieszcza. Niby nie ma mocno zimno, ale w ręce ja już odczuwam. Tutaj mam rękawiczkę i ten śnieg padający na obiektyw. GoPro też za chwilę mi się wyładuje. Także na razie koniec relacji. Yeah. Jedziemy i tutaj mamy, tak? O, widzę koziołek chyba.
Tak, tutaj mamy właśnie, tak, tutaj za kozłem oporowy mamy jeszcze tor, który właśnie z tej linii numer 424 do Maszewa, który został praktycznie.
A to taki jest... Aha. No, no. A to co to jest ten budynek? Kojarzysz tak ten?
Tutaj to jest siedziba Nadleśnictwa Goleniów.
Aha, a był taki ładny też budynek. Pewnie na pewno też kolejowy może był.
Pewnie tak.
Tutaj ten, taka wiatka, no, no, no.
No, tutaj właśnie mamy kozioł oporowy.
Przejdziemy bliżej.
Tak jak tutaj obok tej wiatki ścieżka rowerowa, to właśnie był cały ślad tej linii.
A jest, kur. <coughs> Przepraszam.
Tak to szło.
<coughs> Przepraszam.
No widać, widać, może dotkniemy nawet. No elegancko.
Tak, mamy właśnie kozioł. Jeszcze tam czasami podczas manewrów na stacji jeszcze wykorzystują ten tor, ale to tak bardzo rzadko.
Kurde, na pewno by była jakaś, nie? Insygnia jakiejś dat. A to jest, kurde, jakby z wygięty krzyn. Nie?
Tak, no tak jest, no bo to taki jest.
Kurde, oporowy. Ale jaja.
Bo z tego jest właśnie zrobiony ten kozioł oporowy.
Kozioł oporowe, nie? Z wygiętych szyn. To by Kulecki tutaj znalazł numer. Na pewno gdzie. Nie wierzę, że nie ma. A no jest, bo tu jest zresztą. Ja że myślał, że to jest łączone, a tu jest.
Tak. No widzisz, z wygiętych szyn ma zrobiony, tak?
No. Nie, nie, kurde.
Tak.
Proszę bardzo, no. Taka ciekawa. A no faktycznie i tu jest wyjście na ten, tu nam stoją węglarki.
Tak.
Kurczę.
No, tutaj to tam skręcę dalej. Kawałek. Możemy się przejść.
Kurde.
Może lepiej tędy.
Lepiej środkiem, tak, tak.
Środkiem tak. Tutaj nie ma żadnych...
Ale jazda, no kurde. Normalnie ten ciekawe jak mi się nagra, bo widzę, że coś mi głos szwankuje. Wyleciała mi w pociągu kamera kiedyś, nie teraz.
Panie.
Ale no zobaczymy. Mam kolejną, ale teraz jest...
Wiesz, ja czasem wiesz. Ja też czasami tak przy filmach robię, że nic, że głos później podkładam, bo tak. Nie zawsze w pociągu da się wszystko powiedzieć, a nieraz później mówię tak.
No, no. Wszystko tak, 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 ja wiem.
I później podkładam głos przy montażu.
Tak, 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 wiem, bo nieraz głośniej, tak jakby cię słucha. A też patrzą na ciebie jak na jakiegoś, nie jakiegoś nienormalnego, czy jakiegoś, tak.
Nie, no to wiesz, różnie bywa, zależy jak jaka frekwencja pociągu. No w Czechach to tam za dużo po polsku nie chciałem gadać, bo tak nie mieli tego.
Ale no wiem. Ale jazda, no.
No.
No fajnie, że tą zagranicę dajesz, bo ja ci powiem naprawdę, mamy różne style.
No wiesz, teraz dużo tak.
Ja kiedyś mówię tak, uzupełniamy się, a nie, ja nie mam takiej sytuacji, nieraz taki jakiś nagrywa, wspaniale, że nagrywa, że kocha kolej, dwunastolatek, który ma stabilizację dobrą i mieszka przy torach i może nagrywać wszystko, a nieraz tam, gdzie mieszkamy, przecież u mnie nic nie jeździ.
O to chodzi, no właśnie o to chodzi.
Po drugie, no też czas, no kurde, obowiązki, mamy tyle na głowie, że naprawdę, że to jest paranoja. I tutaj się krzyżują, co? Z linią.
Tak, to właśnie jest lotnice.
I tu stoi ten Gagarin na przodku?
Tak, tam na samym przedzie jest ten Gagarin, tak.
Na samym przodzie, nie?
Jest ten Gagarin.
Popatrzcie się, no elegancko tu jest. Jak się nagra ten głos, albo jak nie. Najgorzej to jest, wiesz, bo głupio jest też bez takich elementów, kruczków. Ja na przykład słyszałem, że gościu jak szedł w górach, to miał
Tak.
nagrane, wiesz, pies zaszczekał, to też tak by miał zgrane, że pies zaszczeka i nakładał głos.
No ja też tak byłem.
Ale to jest tyle roboty, że kurde, boję się, że mi się to nie nagra. A naprawdę jest dużo, jest fajny materiał. No i wracamy, jest super. Yeah.
No i już kończymy, można było powiedzieć, tutaj podróż po tej już jakby zapomnianej, zagubionej linii, która już zamknięta. Powiedz mi, a ostatni pociąg? O, tutaj mamy hybrydę jeszcze.
Hybryda jeszcze tu wjeżdża.
Także przepraszamy, że tak, ale akurat nam się trafiło.
Do Słupska, jak dobrze widzę.
Schowała nam się. No elegancko tutaj macie komentarz też dodatkowy. Kończąc wątek, wracając do wątku, i ta linia kiedy została definitywnie zamknięta? To znaczy powiedz mi tak, nie wiem, czy pamiętasz dzień, bo to wiadomo, ale rok.
No, nie. Gdzieś tak w maju roku 92 ostatni rozkładowy pociąg wyjechał z Maszewa.
Pamiętasz, co jechało? Czy nie?
Nie.
Pamiętasz, co wtedy jeździło, czy nie bardzo? Czy to byłeś...
No wiadomo, no ja jeszcze nie, mnie nie było na świecie, ale z tego co mi tata właśnie mówił, który tutaj na kolei pracował, najczęściej to jeździły wagony motorowe typu SN61, często z wagonami Bonanzami jako doczepnymi i lokomotywy najczęściej SP42, też właśnie z Bonanzami.
Aha. Mhm. Mhm, mhm. Aha, aha.
Takie składy najczęściej tutaj jeździły.
Duży był ruch wtedy? Jak jakbyś to...
No taki był w miarę duży, no linia była całość jednotorowa, jednotorowa nie była, nie było mijanek żadnych.
Kurde, że to padło, nie? Kurde, to jest błąd. A to zresztą na starszych liniach...
Bo tylko same przystanki były praktycznie tutaj po drodze.
To na liniach pruskich, na liniach po austriacko-węgierskich to jest standard, że widzisz ta linia do Żywca, nie? Że ta jest jeden tor, moja linia 117 rodzima, no też jeden tor.
Tak. Tak.
No to tak, no dobrze, że tam jest trochę miasto za miastem, nie? To tak jeszcze gdzie ma to się minąć, ale masakra.
Tak. Tak. Gdzie coś jeszcze więcej dodamy? No taki jeszcze przejazd był okolicznościowy w roku 2001, wagon SN61.
No proszę.
O numerze 183 jeszcze dojechał do Maszewa.
Byłeś czy nie?
No nie, wtedy... No, ale w 2000...
No nie wszędzie można być, no.
Tak, oczywiście. No w 2006 roku linia została ostatecznie rozebrana.
Ja cię... A tu jeszcze ładnie to wygląda, kurczę.
Tak. No mówię, jak mówiłem, jeszcze czasami jeszcze tutaj, jeszcze czasami manewry jeszcze na stacji tutaj, jak robią, to czasami to ten tor wjeżdża coś.
No coś pięknego. No, łączenie jeszcze wydaje, że... Aha, aha. No SM, nie? 40 stonka może wjechać, może... Dobrze, ma dobry rozstaw.
Ja widziałem, że nieraz tu Gagarin też właśnie wjeżdżał, albo tu, albo ta Tamara.
Tak? No. Aha.
No tam dalej mamy tą linię kolejową, co właśnie, ścieżkę rowerową, co właśnie tam odśnieża.
No, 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 no.
I właśnie tak jak idzie ta ścieżka rowerowa, tak właśnie linia Domaszewa szła.
No, no.
Została wbudowana właśnie ścieżka w szlaku tej linii.
Aha, aha. Kurde, szkoda właśnie. Najbardziej to jest to, że to szkoda takich linii, prawda?
Oczywiście.
Masakra. Mamy jeszcze numery.
Nie, nie ma numeru. Szkoda, naprawdę szkoda takich miejsc. No i zawsze i wszędzie koleją mieliście namiastkę historii o kolejnictwie tutaj w Goleniowie. No i co? I jedziemy dalej, jedziemy. Je. Lucja amator przygodowy. Kolejowa droga przyszłości. No ładnie to wygląda. Ten witraż ma taki faktycznie, no, gotycki. No, elegancko, idziemy dalej. Yeah.
Brama Wolińska, tak go...
A ładne baszty widać, no. Będę musiał ładować GoPro. Dobra, na razie koniec relacji. Ale ładny mural, nie? Co to jest w ogóle? Jakiś taki straż pożarna?
No.
Ale ładnie. Ten też budynek ładny.
No tak, no taka kamieniczka,
Taki nie? Bazar taki. Kamieniczka, coś jak też dworcowe, nie? Nie.
dokładnie. No tam dalej jak
No to we Wodzisławiu, tylko że jest większe, nie?
tak, tutaj jest poczta też ładny budynek, z drugiej strony zobaczymy.
No ten też ładny jest. Tu przejdziemy?
No przejdziemy tędy, tędy.
Okej. Tu nawet są różne kebabownie też. Uważaj, bo chyba jedzie, uważaj, uważaj.
Spokojnie.
Ładnie, no ładnie, ładnie. Tak się wydaje, takie miasto bardzo ładne. No. Kurde, tutaj też, taka, kurde.
No mówię, Poczta Polska tu. Bardzo ładnie.
<coughs> Ładnie, ładna jest ta. Kurde, ta wieżyczka, no proszę. No kawałek jest jednak. A ile mamy godzin?
No już tutaj zaraz w tym budynku tutaj jest ta restauracja i zaraz po drugiej stronie ulicy jest ten kościół i to.
Aha.
Więc już jesteśmy, no 37 jest, to akurat to obejdziemy i ten zakątek będzie otwarty.
Aha, bo to jeszcze jest czas, dobra, dobra.
Więc akurat.
Ale akurat żem trafił, że też nic nie jeździ, nie?
No więc no są taki właśnie, o, jeszcze w tygodniu to tak trochę więcej jeździ, a. No bo to po prawej są tak zwane planty, czyli taki...
No, no. I herb Goleniowa mówi.
Tak, tam w tego w bloku jest.
Tak, ładnie. No widzimy.
Namalowane.
Już prawie jest. A to co to jest za potok, rzeka, coś?
To jest tak zwana struga goleniowska, popularnie zwana u nas smrutką.
Mhm. Czemu?
Nie wiem skąd ta nazwa, tak jakoś potocznie się nazywa.
Tak? Taka jest potocznie. Aha.
Nie wiem prosto.
O, ta baszta ładna. Ładnie to wygląda.
No.
Ale ładnie ten kościół wygląda.
A teraz wyjdziemy stąd, zobaczymy.
Dokładnie, całe okazałości.
A przepraszam.
Tak.
A to taka jakby galeria, nie? Taka Zakątek.
Tak, tutaj restaurant.
O, dziękuję.
No. Tutaj właśnie mamy ten Kościół Świętej Katarzyny.
Mhm. Pasuje.
Czyli jak my to,
Pasuje, nie?
no, czyli jak my to mówimy, duży kościół, bo jest jeszcze Kościół Świętego Jerzego, no to już dzisiaj nie było, jest kawałek dalej.
Tak. No, no, no. No.
No to mówimy mały kościół. O, teraz widzisz całej okazałości.
No.
Mały kościół.
O, proszę.
A tu mamy przejście, za co przejdziemy.
Mhm.
Za tymi blokami są tutaj mury miejskie. Z tamtej strony dwie baszty, za tamtej strony ta brama wolińska.
Mhm. No, dużo informacji. A za chwilę mi się bateria wyładuje. Muszę ładować.
Spokojnie, żeby tylko z tej strony patrzę, bo z tej strony to ona jest jednokierunkowa, więc spokój.
No, no.
No to pójdziemy najpierw sobie tam.
No. No, prowadź. Gdzie to jest w ogóle, to co mówiłeś? To jest tam, czy...
No to tam właśnie mijaliśmy przez chwilę tę restaurację.
To... Aha. Aha, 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 dobra.
To jest tutaj tuż rzut beretem stąd.
Mhm.
Jedziemy tędy. O, może tak sobie wejść.
Ale jest śliczna.
Ładnie. Idźmy ten kościół, tak. Też. No to widać. Wokół taka wielka płyta. No ale za wielką płytą też.
No, no.
Ładnie.
Bloki.
No.
Ładnie.
To też taka trochę komunistyczna, no nie?
No, no.
<laughs> Znaczy zejść to musimy sobie zejść tędy.
Ale ładnie, tak tycki.
Chyba że ten nie, tam nie jest.
Ładny ten Goleniów jest. I będziemy wchodzić bez nabożeństwo teraz. Co to jest?
To jest Brama Wolińska, jedyna właśnie brama, która tutaj ocalała z tych fragmentów murów miejskich.
Mhm.
Goleniowej znajduje tutaj się w niej siedziba Centrum Informacji Turystycznej.
Aha, ładna też. Ten, kurde, tu macie tyle różnego. No i tu jeszcze mamy baszty, mówi Karol.
Jedna baszta prochowa i baszta mennicza.
Mhm.
Jak się nie mylę, to mennicza ta po prawej.
Mhm.
Niegdyś takie monety były białe, grosze goleniowskie wybijano właśnie w tej baszcie.
No niestety baszty nie są dostępne do zwiedzania.
Zwiedzających, nie? Szkoda, kurde.
Zejdziemy sobie tam na dół, jak na takiego, jak my to mówimy, promenadę.
Za niedługo skład i... No fajnie, fajnie.
Mury miejskie.
O, ładnie to wygląda. Kurde, żebym się tylko nie wywalił.
Schodzimy na dół.
No proszę, czuję się jak w średniowieczu. O, oprócz tych puszek. Ale jazda. No proszę, kurde, ale... A co to jest, spichlerz?
Spichlerz, tak.
Kurde. Ale no to jest na pewno taki właśnie popruski jakby, nie? Po niemiecki.
Tak, tak.
Z Danii ponoć, że to przyszło.
Pozostałość. No tutaj taka, jak my to mówimy w Goleniowie, promenada nad rzeką Iną.
Ale kurde, super. Mhm. O, a to? Co to jest?
To jest jeszcze szkoła podstawowa.
A, też ładnie wygląda.
Nie gdzieś tam gimnazjum było, ale wiadomo, że ta szkoła podstawowa.
No, teraz się to pozmieniło. Netto. Ładnie. Kurde, śliczne to jest. I Karol w tle. A to? A to?
No to takie są postawione takie, wiesz, takie.
Co to? To jest zwykłe, czy? Takie tylko, nie?
Tak, takie tylko postawione.
I tu Kolejowa droga przyszłości, Lucja Motor Przygodowy, zawsze i wszędzie koleją.
Pomniki.
Jedziemy, jedziemy, jedziemy. Yeah. I Karol Mateus. Potęga wiedzy. Yeah. Jedziemy dalej.
Lampy są pozaświecane, to fajnie wieczorem wygląda.
No, fajnie to wygląda, mówisz. No, faktycznie. Musi to robić. Idziemy do góry, czy tu?
I no idziemy do góry tutaj.
Aha.
Pod bramę wolińską pójdźmy tam. Stare bloki takie.
Stoję na ulicy. No, takim wodociągiem, nie? Zapachniało. Za tego było. No, fajnie. Dobra, na razie koncentracji, bo mi się władowuje bateria. Także jedziemy dalej. Yeah!
Tak, bo tutaj na tych drogowskazach mamy pokazane wszystkie miasta partnerskie Goleniowa i kierunki właśnie w jakich są.
Aha. O proszę.
Tutaj mamy właśnie
No, też taka ciekawostka.
Bergen auf Rügen to właśnie w Niemczech, Greifswald, Svedala to, jak się nie mylę, w Szwecji.
A, super.
O,
I herb Goleniowa, nie?
tak.
Na górze.
Tam Pyrzyce.
Aha. Ładnie to wygląda.
No i tak. Tutaj właśnie jest. Wszystkie jakie właśnie miasta partnerskie Goleniowa. I więcej kierunki, w których są.
Mhm. Mhm.
No zresztą w dwóch byłem.
No, no, no.
W tym Greifswaldzie byłem i Bergen auf Rügen.
No, no. Tutaj będziemy jedli. Polecił Karol. Zobaczymy. Yeah.
To nie wiem.
Aż mnie poklapał. No, szlak w Goleniowie. No, nie wiem, jakiś górski. Jeszcze mnie oblał. A nie wiem. No.
Świnoujście Poznań Główny.
Podpinam się pod komentarz, jak będzie słychać. <laughs> Tada, impulsik. ED 76005.
No 78 to no, opóźniony jest, więc nie będę jak.
No, no. Można sobie go z przodu walnąć. Nie, można sobie go z przodu walnąć.
Opóźniony to wiesz.
No, ja wiem, wiem. Muszę za ciebie wejść, żeby ci nie psuć nagrania.
Opóźniony.
I właśnie to jest to, że GoPro ma szerokokątny obiektyw.
Dobra, tylko
Ja praktycznie ciebie widzę, patrz, a masz, a gdzie stoisz? Szerokokątny obiektyw ma. Półkolisty, nie? Taki wywoluwiony. No fajnie, fajnie. No GoPro ma fajną stabilizację, nie? To też jest. Jedziemy dalej. Yeah.